Witam Cię serdecznie i morsko na kanale Morskiej Enklawy. Zapraszam do pozostawienia pod filmem kciuka w górę oraz subskrypcji kanału. Jeśli natomiast chcesz odpocząć nad morzem w domkach, apartamentach, zapraszam Cię do Morskiej Enklawy w Gąskach przez cały rok. Więcej informacji w linku w opisie. Miłego oglądania. Ahoj! Ahoj z Bałtyku, nasze piękne Morze Bałtyckie dziś nieco wzburzone. Słoneczko świeci, gdzieniegdzie chmurki, ale pogoda zadowalająca. Rzekomo 14 stopni, odczucie 12, ale uwierzcie mi, na pewno jest nieco mniej. Czuć chłodny wiatr, jednakże dobra pogoda do spacerów. Turystów na plaży wciąż nie za wiele, chociaż oczywiście wszystko zależy, o jakiej miejscowości mówimy. Obecnie ukazujemy Gąski. W Mielnie czy chociażby Kołobrzegu turystów na pewno znacznie więcej. Zapraszam do subskrypcji kanału, zostawienia komentarza pod filmikiem, jakie macie wrażenia po filmie, kiedy i dokąd wybieracie się nad morze. Dobrego dnia, ahoj!